Widnokręgi specjalnie dla Ciebie. Zapraszam, zapraszam, zapraszam.
Witam w dzisiejszych iskierkach dla duszy, które no niewiele brakowało, a pewnie od, patrząc od początku byłoby pierwszy raz nieopublikowane, ponieważ nie zabrakło naprawdę przeszkadzajek utrudniających przygotowanie i, i w ogóle wyemitowanie tych iskierek. Począwszy od kłopotów na początek z łączem internetowym, a tak na samym finale <laughs> nawet z przesyłaniem czegokolwiek tutaj pomiędzy urządzeniami, a nawet na, na oprogramowanie, które zarządza mi tutaj nadawaniem różnych audycji. Ale ze spokojem i ufnością odgórne przewodnictwo udało się i mamy początek dnia z kolejnymi iskierkami dla duszy. Cóż na dzisiaj? Dzisiaj. Dzisiaj w twoim sercu niech obudzi się nowy świt, a wraz z nim specjalne dla ciebie niebiańskie przesłanie od źródła, delikatnie szepczące przez zasłonę codziennych zdarzeń. Magia, której nieraz przecież szukasz, jest już w tobie, gotowa, gotowa, abyś świadomie ją uruchomiła, abyś świadomie ją uruchomił. W ciszy twojej duszy tkwi mistyczna moc, zdolna przemienić cienie w światło, zwątpienie w pewność, a chaos w spokój. Tak jak chociażby dzisiaj z tymi przeszkadzajkami, które utrudniały uruchomienie, przygotowanie tej audycji. Wkradł się chaos, ale dało się przekształcić wszystko w spokój i efekt naszego spotkania. Zwróć dzisiaj uwagę na pewną synchroniczność liczb jeden, dwa, jeden, dwa. Nie wiem dlaczego, ale tak to dzisiaj się mocno akcentuje. Myślę, że pojawi się to czy teraz, czy później, przed tobą nie bez powodu. W ten sposób twoi opiekunowie, twoi anielscy przewodnicy przypominają ci o idealnym balansie, jaki wszechświat utrzymuje w twoim życiu. Każde zdarzenie, które dotychczas traktowałaś, określałeś jako bolesne, jest elementem boskiego planu prowadzącego ciebie do pełniejszego zrozumienia, zrozumienia siebie samej, siebie samego. Poprzez akceptację zdrowej dualności swojego istnienia zaczynasz dostrzegać piękno ukryte w każdym doświadczeniu. Pozwól tylko na to. Zaufaj. Niech magia zadziała. W twojej duszy współistnieją światło i ciemność. Są one jak noc i dzień, jak cisza i dźwięk, jak przypływ i odpływ. Nieodłączne elementy tego samego boskiego tańca życia. Twój wewnętrzny głos, twój opiekun, twój przyjaciel mówi tobie dzisiaj, że nie musisz wypierać się swojego bólu, trudu, niepewności, aby odnaleźć spokój. Wystarczy, że zaakceptujesz istnienie tego, co trudne, co rodzi właśnie różne wątpliwości. To właśnie w tej akceptacji tkwi sekret twojej duchowej mądrości. W każdej chwili, gdy odważnie stajesz naprzeciw swoich emocji, gdy przyglądasz się im z miłością, a nie ze strachem, dokonujesz aktu głębokiej, alchemicznej wręcz przemiany.
Impulsywność, która czasami też cię prowadzi, jest jedynie reakcją na niedostrzeżone wewnętrzne wołanie o uwagę i o troskę. Zatrzymaj się więc na chwilkę, aby zanurzyć się w głębię tego, co czujesz teraz. Tam znajdziesz odpowiedzi. Odpowiedzi, których przecież nie od dziś szukasz. A przede wszystkim znajdziesz ukojenie. Możesz być pewna, możesz mieć pewność, że twoje modlitwy są wysłuchane. Wszechświat, Bóg, źródło, jakkolwiek nazywasz tę najwyższą siłę, właśnie teraz zsyła na ciebie pomoc w postaci obecności twoich opiekunów, twoich przewodników, twoich duchowych, anielskich przyjaciół. Miłość i pokój zaczną spływać ku tobie, jak promienie słońca, przebijające się przez chmurki. Zaczną otulać ciebie swoją delikatnością, aż poczujesz, że twoje serce jest tym napełniane, że pojawia się w nim nadzieja, a duszę ogarnia odwaga. Pamiętaj, że miłość, ta bezpośrednia, ta duchowa, nie pojawia się przypadkiem. Jest ona wynikiem świadomego wyboru, którego dokonujesz każdego dnia. Gdy zdecydujesz się żyć w zgodzie z tym, kim naprawdę jesteś, gdy pozwolisz światłu swojej istoty swobodnie płynąć przez ciebie. Wszystko, wszystko, co dotąd wydawało się nie do pokonania, zacznie tracić swoją siłę.
Dziś jest dzień, w którym możesz świadomie wybrać przebudzenie. Przebudzenie swojej wewnętrznej iskry, tej boskiej cząsteczki, która czeka. Czeka, abyś uznała ją, abyś uznał za własną i pozwolił jej prowadzić ciebie ku spełnieniu. Niejednokrotnie już słyszeliście z mojej strony takie zaproszenie, ale dzisiaj przychodzi to w taki sposób bardzo wyjątkowy, bardzo mocny, odgórny. Widocznie jest to dla wielu z was potrzebne. Na ten czas, na ten moment, na dziś, na teraz. Twoje emocjonalne wyzwanie jest kluczem do głębszego zrozumienia siebie. Każda emocja niesie ze sobą ważny przekaz. Każda próbuje ciebie czegoś nauczyć. Zamiast reagować impulsywnie, po prostu zatrzymaj się, zapytaj się, co naprawdę czuję. Nieraz podczas sesji uwalniania emocji i lęków też wtedy kieruję takie też zaproszenie do zadawania sobie pytania, co ta emocja próbuje mi pokazać. Odpowiedzi, które przyjdą, będą drogowskazami na twojej ścieżce rozwoju. Muza, która budzi się w twoim sercu, niesie ze sobą dar rozeznania. W chwilach niepewności, w chwilach zagubienia. Pamiętaj wtedy, że masz w sobie siłę, aby spojrzeć głębiej, otwierając oczy na to, co dzieje się wokół i w tobie. Dostrzeżesz, że każdy szczegół twojego życia jest przesiąknięty boską obecnością. Zaufaj temu, co się dzieje. Przemiana, którą teraz przechodzisz, jest częścią większego planu, prowadzącego cię do pełniejszego, bogatszego życia.
Gdy decydujesz się przebywać w świetle swojej istoty, gdy wybierasz drogę akceptacji, miłości, cienie zaczynają ustępować, a droga przed tobą staje się jasna. Myślę, że kwestie tych tematów, tych cieni dla wielu z was jest już o wiele lepiej zrozumiała dzięki temu, co powiedziałem w ostatniej kawiarence. Uwolnijcie swoje cienie. W tej chwili, kiedy słyszysz te słowa, staje się pewnego rodzaju narzędziem źródła, aby wskazać tobie, aby coś też przypomnieć ważnego. Mianowicie, że jesteś kochana, że jesteś wspierany bezwarunkowo. Twoje wybory mają moc tworzenia rzeczywistości, w której pragniesz żyć. Zawsze, gdy poczujesz się zagubiona, kiedy zabłądzisz, wróć do tego momentu, do świadomości, że wszystko jest w tobie. To ty jesteś magiem własnej egzystencji. To ty masz moc transformowania swoich doświadczeń. Dzisiaj, właśnie teraz, jesteś gotów, jesteś gotowa stworzyć własną magię. A zatem stań, stań więc w świetle. Pozwól sobie na odwagę i przyjmij miłość, która już czeka, by wypełnić twoje życie. Przyjmij to, co zsyła tobie źródło, źródło dobra, miłości, światła, wszystkiego, co najlepsze. Twoi świetliści przyjaciele, duchowi opiekunowie są przy tobie.
I pewnie będą szeptać subtelnie. Jesteś gotów. Jesteś gotowa, aby błyszczeć. Jesteś gotowa. Jesteś gotów, aby kochać. Jesteś gotów. Jesteś gotowa, aby być wolną. Moi drodzy, miłego dnia. Do usłyszenia, do niebawem. Widnokręgi specjalnie dla Ciebie. Zapraszam, zapraszam, zapraszam.